Szanowni Państwo, oto Dzieci na tygrysie Zbigniewa Rychlickiego z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. Jest to oryginalny rysunek będący projektem ilustracji do czasopisma Płomyczek. Na rewersie znajduje się podpis artysty ołówkiem. Rychlicki, wybitny artysta grafik oraz ilustrator książek dla dzieci, był laureatem licznych nagród za ilustracje książkowe, a wykonał ich ponad sto. Ilustrował między innymi książki Wandy Chotomskiej, Ludwika Jerzego Kerna czy Marii Kownackiej. Do tego jako jedyny Polak został uhonorowany medalem imienia Hansa Christiana Andersena, najważniejszą międzynarodową nagrodą dla twórców książek dziecięcych. Ale też był autorem okładek szeroko rozpowszechnianych książek dla młodzieży z serii Biblioteka Młodych. Zaprojektował również okładkę najsłynniejszego czasopisma dla dzieci z okresu P R L u, zatytułowanego oczywiście Miś. A wreszcie stworzył plastyczną postać Misia Uszatka oraz pozostałe postacie tej chyba najsłynniejszej telewizyjnej bajki Prosiaczka, Zajączka i Psa. Co oznacza, że na dekady zawładnął wyobraźnią dzieci w Polsce. Zapraszamy na stronę
w w w kropka atticus kropka p l.
do działów dzieła sztuki i antyki, grafika artystyczna oraz propozycje na prezent.
Zakochaj się w antykwariacie.